Radio Sudety dwadzieścia cztery.
Witamy wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Marta Woch, to jest Kuba Romanowski i Darek Długaszek.
Długaszek.
Jesteśmy organizatorami pierwszego przerajdu kolorowego dla Alana. Mamy tutaj wszystkie drużyny z okolic Strzegomia. Każda drużyna dostaje pakiet startowy, rusza swoją trasą wybraną po wszystkich wioskach gminy Strzegom. Muszą zebrać naklejki oraz zadanie specjalne, cztery pieczątki rozmieszczone w różnych miejscach w gminie Strzegom. Mamy zarejestrowanych około czterdziestu sześciu drużyn w autach. Będzie też niespodzianka dla naszego e, Alanka.
Ponieważ Alanek miał siedemnastego urodziny, także dzisiaj będzie tort, fajerwerki, zapraszamy.
Mocy. Myślę, że przejadę trasę, maszyna nie zawiedzie. Po remoncie samochód pochodzi z Komendy Wojewódzkiej Milicji z Wrocławia. Nabyłem go, odrestaurowałem. Myślę, że przejedzie całą trasę. Tutaj jeszcze muszę dodać y, słowo. Tu jest y, moja córeczka Zosia, która e, chodzi razem z Alanem, tak, do szkoły. To nie? I ona mnie namówiła właśnie i to jest taki właśnie cel dobry, żeby pomóc drugiemu dziecku.